W tym odcinku pokażę, jak zdejmować tylną obudowę, a właściwie klapkę w HTC Desire C. Jest to dość nietypowe rozwiązanie, bo zdejmuje się praktycznie boki urządzenia wraz z tylną obudową, klapką. Całość wygląda naprawdę świetnie, bardzo ładnie wygląda. Myślę, że będzie odporny na wszelkie uszkodzenia, jeśli nam gdzieś telefon spadnie z większej bądź mniejszej wysokości. Jedyny minus to to, że tylna klapka jest wypolerowana, jest świecąca i już widziałem kilka poważnych rysek. W tym egzemplarzu akurat jest on biały, więc nie widać tak bardzo. Żeby ściągnąć obudowę, należy przycisnąć kciukiem dół tylnej obudowy i ściągnąć z góry palcami ku prawym rogu obudowę. No jak widzicie, odchodzi nam dosłownie wszystko razem z bokami. Jest to jednolita całość. Nietypowe rozwiązanie, nie widziałem takiego rozwiązania w innych telefonach. Tu mamy wyjście na głośniki, NFC i aparat. Bardzo ładnie wykonane, bardzo jednolite i spójne. Mamy tutaj wszystkie wyjścia i otwory. Całość bardzo dobrze się wygina. Widać, że nie oszczędzali tutaj, jeśli chodzi o budowę. Jednak jest problem z dostępnością, jeżeli coś się stanie, bardziej nam się porysuje, zniszczy cokolwiek. Co nam zostaje w telefonie? W telefonie zostaje bateria, cały telefon. Na bokach mamy wejścia tylko na przyciski, tam w obudowie wystają takie gniazda. No i cóż, no ja myślę, że to tyle, bo to tylko obudowa, dalsze opowieści, recenzje będę mówił dalej w następnych odcinkach. Tutaj zobaczcie sobie, jak dokładnie telefon wygląda bez obudowy. Żeby włożyć telefon, należy włożyć go górą, tak samo w telefonie, tutaj gdzie mamy głośnik, wsuwamy telefon górą, musi tak ten plastik wejść. No i cóż, pozostaje nam tylko wcisnąć telefon dokładnie, wszystkie złączenia podociskać i znów telefon idealnie pasuje, wszystko jest w jak najlepszym porządku, telefon nie trzeszczy, a mimo tego inne telefony z obudową, no właściwie mniej rozbieralne telefony trzeszczą o wiele bardziej. Dobra, pokażę jeszcze raz, jak to zrobić. Wciskamy kciuk i zdejmujemy z prawej strony, prawy górny róg, zdejmujemy obudowę. I teraz może jeszcze raz włożymy, żeby nie było już wątpliwości. Znowu góra, tam gdzie jest głośnik i tak samo w obudowie wciskamy, wsuwamy na początku telefon, no i dociskamy resztę obudowy wraz z telefonem.
Jest problem z dostępnością tej obudowy, nawet nie udało mi się dowiedzieć ceny dokładnej przez HTC. Odesłali mnie do pewnej angielskiej strony. Tam też trudno było znaleźć tą obudowę. Jedyne co to etui, case'y na Allegro lub innych stronach. No, ciekaw jestem, jak będzie z tą dostępnością, będę się jeszcze pytał i powiem w innych odcinkach. W tym to już wszystko. Trzymajcie się, cześć!